Ponad dwa tysiące siedemset uczniów zakończyło w piątek naukę w skarżyskich szkołach podstawowych i gimnazjach prowadzonych przez gminę. W wielu szkołach wraz z uczniami, ich rodzicami oraz nauczycielami zakończenie roku szkolnego świętowali także przedstawiciele władz miasta. W zakończonym roku szkolnym do szkół podstawowych uczęszczało tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć uczniów, a do gimnazjów osiemset trzynastu. W piątek odebrali świadectwa i rozpoczęli zasłużone wakacje. Na uroczystościach w kilku skarżyskich szkołach obecni byli również przedstawiciele władz miasta, zastępcy prezydenta Krzysztof Myszka i Andrzej Brzeziński oraz sekretarz miasta Agnieszka Winiarska. W imieniu swoim i prezydenta miasta Konrada Kroniga dziękowali za dziesięć miesięcy ciężkiej pracy uczniom, nauczycielom, pracownikom obsługi administracji szkół, a także rodzicom uczniów. Gratulowali licznych sukcesów, życzyli udanych oraz bezpiecznych wakacji. Szczególny charakter miała uroczystość w szkole podstawowej numer jeden, gdzie w trakcie zakończenia roku społeczność szkolna pożegnała odchodzącą na emeryturę wieloletnią dyrektor Elżbietę Bełtowską. List z gratulacjami i podziękowania oraz bukiet kwiatów na ręce dyrektor złożył Krzysztof Myszka, zastępca prezydenta miasta. Gratulacje i podziękowania przygotowali również uczniowie, ich rodzice i nauczyciele. Wszyscy pracownicy szkoły specjalnie na tę okoliczność przygotowali i wykonali utwór dedykowany Elżbiecie Bełtowskiej. Dyrektorka nie kryła wzruszenia.